Dobrze.
Idziemy do końca.
Możesz mnie nakręcić, jak pożeram ciastko. Nie powinnam, ale zjem je. To tak będą leżały, się marnowały.
Nie, bo ja myślałam, że będzie podobnie jak z innymi salami, bo źle zrobiono, że po prostu niektóre dni byśmy nie korzystali z tej sali, ale to w tym momencie zrobię rozpiskę inną.
Yy, oczekujemy na odprawę szefów działów. Szefowie działów to są tacy ważni ludzie na tym obozie, którzy odpowiadają za różne istotne sprawy.
Dobrze.
Na przykład taka Ania Krygier. Proszę bardzo. Ania Krygier teraz rozmawia, wykonuje dużo różnych telefonów, żeby na przykład stypendyści w ośrodkach mieli gdzie przeżyć pogodny wieczór, żeby się mogli fajnie pobawić i w ogóle, żeby mogli zwiedzić ciekawe rzeczy.
Dobra, ja przepraszam. Dobra, ja przepraszam, po prostu ja zapomniałam wcale, że jeszcze dzisiaj może być wykorzystana ta sala. Bo niektórzy u nas tak nie korzystają.
A kolejny człowiek, który siedzi obok Ani, pokażmy go, ma taką charakterystyczną pomarańczową koszulkę. Słuchajcie, to jest człowiek, który trzyma kasę tutaj na tym obozie.
Dobrze.
Liczy, przelicza, wylicza, tutaj rozlicza zakupy. Dzięki, nie, dzięki niemu, dzięki temu, że dał logistyce pieniądze, możemy jeść te pyszne ciastka, bo mieli za co zrobić zakupy. A uwaga, kolejna osoba to Litka. Najazd na Litkę, bardzo proszę, najazd na Litkę. Lidia po prostu trzyma teraz mocną kobiecą ręką biuro prasowe, ponieważ jej szef Tomasz postanowił, że przyjdzie sobie później na obóz po prostu. Mamy nadzieję, że jeszcze nas kocha i że nas przyjdzie tutaj. Ale y, oczywiście Litka świetnie sobie radzi tutaj. Może po kobiecemu urządzić biuro prasowe. Jak widać, kamerzyście ręka jeszcze nie drży, to znaczy, że aż tak źle nie jest z trzymaniem mocną ręką członków biura prasowego. Ten człowiek w czerwonej koszulce, który się tak uśmiecha do nas wszystkich, to szef służby medycznej. Mariuszu, powiesz coś do świata? Jakiś przekaz zdrowotny, może coś?
Ja powiem, że w tym roku jestem wyjątkowo zadowolony. Na razie wszystko idzie zgodnie z planem, wszyscy są, że tak powiem, dobrze przygotowani. Jestem bardzo po prostu... Co mogę? Życzę sobie, żeby było tak do końca, o. Żeby nic się po prostu nie działo.
A słuchajcie, czy wiecie, dlaczego tamta oto kobieta tak pięknie się uśmiecha? Ponieważ jest odpowiedzialna za przyjazdy i odjazdy, a dzisiaj wszyscy stypendyści przyjechali na obóz cali i zdrowi, bardzo sprawnie. I tak wygląda po prostu, tak wygląda szczęśliwa szefowa działu, tak. Marysia jeszcze nie czuje się spełniona, ponieważ jeszcze ma w swoim ręku, tudzież pod poduszką, tudzież w innym miejscu, plik kilkuset umów, które w kancelarii, przepraszam, kancelaria prawna, notarialna?
E, nie no, kancelaria Maria Koziara, spółka partnerska cywilna, komandytowa, akcyjna.
Kancelaria Maria Koziara. Nie robimy reklamy, ale jakby ktoś chciał skorzystać, to bardzo proszę.
Dostać porady prawne według...
Powiedzmy, że na tym obozie pani prawnik Maria Koziara za wiele nie zarobi, ponieważ jest to praca wolontariacka. Ale co jej reklamę zrobimy, to jej zrobimy, bo pójdzie w świat, prawda?
Któż to jeszcze? Tutaj cichutko, bardzo skromnie siedzi sobie Dorota M., zwana Dorotą Mazur, która dzielnie zastępuje dzisiaj Hanię Bobek, dział yy, Frombork, wyjazd do Fromborka, jak również pielgrzymka do Gietrzwałdu. Yy, tak.
Nazwisko adekwatne.
Nazwisko tak, nazwisko adekwatne. Żeby nie było wątpliwości, to nie są wszystkie działy. O, tutaj na przykład jakieś dziwne ruchy wykonuje szef działu Dzień Sportu. Rozumiemy, że rozgrzewa się, yy, przygotowuje się do wydarzeń, które za kilka dni.
Tak.
Za Leszkiem yy, intensywnie myśli szefowa działu żywieniowego Barbara Kula. Jakby to zrobić, żeby każdy miał gdzie siedzieć na tej ogromnej stołówce. Yy, ale dzisiaj już była pierwsza próba. Chyba nie ma głodnego stypendysty, taką przynajmniej mamy nadzieję. Nikt tego nie zgłaszał i nie padał z głodu. Jeżeli możemy tutaj w głębi się udać się w głębi tego pomieszczenia. Tutaj dzielnie pracuje sekretariat na czele z Karoliną Osuwą, to te niebieskie spodenki takie, które się tam wyłaniają. Tak, tak, to ta kobieta. To ona odbierała dzisiaj wszelkie zgłoszenia stypendystów, że nie dojadą, bo są chorzy, bo złamali nogę, bo stały się inne różne sprawy. Tutaj widać całą listę wszystkich uczestników obozu. Tak, proszę Państwa, jeżeli jesteście stypendystami, jeżeli jesteście gimnazjalistami, licealistami, jesteście na tej liście. Oczywiście, jeżeli jesteście na obozie, jesteście na tej liście. Jeżeli nie ma was na tej, na obozie, jesteście również na liście, ale takiej bardziej czarnej liście. Yy, a tutaj... Tutaj ważny człowiek na tym obozie, czyli logistyka, Łukasz Kaleńczuk. Zwróćmy uwagę na jego oryginalne buty, jedyne w swoim rodzaju buty. Pokażmy buty. Nie będziemy robić reklamy, ale tak, bardzo ciekawe. To dzięki temu człowiekowi również y, możemy jeść różne dobre rzeczy, chociażby w trakcie odprawy, ponieważ po prostu nam je kupuje. Przywozi nas, odwozi, o tego człowieka trzeba dbać. A gdyby ktoś zaniemógł, na przykład z powodu różnych bóli mięśniowych, tudzież innych kontuzji, można również skorzystać z pomocy tego człowieka, ponieważ jest licencjonowanym.
Magister już.
A, no ale no, że w sensie, że nie licencjatu, ale w sensie, że masz uprawnienia do fizjoterapeuta.
A nie licencjonowany. Fizjoterapeuta.
Fizjoterapeuta, tak. Też nie robimy reklamy, ale jakby ktoś, ktoś chciał skorzystać, to...
To zapraszam.